Wielkie gady znikają z powierzchni Ziemi. Inne rzędy przetrwały z bardzo małymi populacjami. Pozostałe cztery rzędy gadów, żółwie, krokodyle, węże i jaszczurki. dziewięćdziesiąt osiem procent gatunków koralowców kolonialnych, które zamieszkiwały ciepłe, płytkie wody tropikalne, zniknęło. Samotne koralowce, które osiedlają się w chłodniejszych, głębszych regionach, radziły sobie lepiej. Liczba rodzajów głowonogów, szkarłupni i małży spada. Amonity i belemnity zniknęły, podobnie jak wszystkie inne gatunki mięczaków z klasy głowonogów. Jedynymi ocalałymi są nautiloidy, reprezentowane dziś przez nautilusy oraz inna grupa obejmująca ośmiornice, kałamarnice i mątwy. Ucierpiała podstawa łańcucha pokarmowego. Przy braku światła rośliny usychają. Duże zwierzęta roślinożerne.